Już.
Dzień dobry, witamy na kolejnego odcinku e, Wilczy Szlaku na Zanzibarze. Czarny Polak, Hakuna Matata. Zapraszamy Was.
Ósmy dzień w Tanzanii. Wróciliśmy z Kilimandżaro, zobaczcie. Zupełnie inni ludzie. Wszystko czyste, poprzebierane. I teraz zaczynamy część rozrywkową naszej wyprawy. Czyli niektórzy jadą gdzieś sobie pozwiedzać, niektórzy jadą popływać. A są też osoby takie, które wracają już do Anglii. Tu mamy jeszcze jednego zrelaksowanego pana. Bartosz, zwany Wojtkiem.
Cześć wszystkim.
Przemytnik włóczni masajskich.
To się jeszcze okaże.
<laughs> No.
<laughs> Trzymajcie kciuki.
Trzymajcie kciuki, Bartosz nabył dwie włócznie masajskie, co jest zajebistym pomysłem, ale jesteśmy bardzo ciekawi, jak to przewiezie do Wielkiej Brytanii. No a my teraz z Jessicą i jeszcze z sześcioma innymi osobami udajemy się na tak zwaną Chemka, czyli gorące źródła pośród drzew, gdzie można się kąpać, jest bardzo czysta i ciepła woda, można zjeżdżać do tej wody na lianach. No takie tam historie. Zobaczymy. Czekamy na auto, bo jak zwykle w Tanzanii wszystko dzieje się w tempie pole, pole, czyli powolutku, powolutku. Umawiamy się na jakąś godzinę, po czym czekamy jeszcze dłuższą chwilę, zanim cokolwiek się wydarzy. Ale to już jest standard, do tego trzeba się po prostu przyzwyczaić. Przejeżdżamy przez teren plantacji kawy Tchibo, największej plantacji tej kawy w Tanzanii. Dowiedzieliśmy się od naszych przewodników, że właścicielem są Niemcy. Ale... No i oto mamy kopiec termitów, który dane mi było obejrzeć z bliska. Pierwszy w moim życiu.
Mój przyjaciel Elisha, który jest Masajem, opowiedział mi co nieco na temat termitów. Okazuje się, że są oni znakomitymi architektami, ponieważ ich kopce mogą się wznosić nawet do sześciu metrów. Aż tak dużego nie widziałem, ale przyznaję, że takie dwu-, trzymetrowe mijaliśmy gdzieś tam po drodze. Używają one systemu wentylacji. Te dolne otwory służą jako wlot powietrza, górne jako wylot powietrza zużytego, a ich struktura jest bardzo podobna, struktura społeczna do mrówek. Mają królową, mają robotnice i mają swoich żołnierzy, którzy chronią rój przed atakami intruzów. Także bardzo, bardzo podobna struktura, tak jak powiedziałem, do naszych mrówek. Tyle że same owady dużo większe.
Dotarliśmy na, nad Czemka. Po drodze dowiedzieliśmy się od naszego przewodnika, że Czemka w języku Masajów, w Swahili, to gorące źródła. Woda, która jest podgrzewana.
On nienormalny.
Mamy nadzieję spędzić tutaj miły czas. Jest tutaj taka mini wioska. Już wam pokazuję, obrócę kamerę. I są stragany, na których można kupić wszystko. Kawę, pamiątki, są owoce, naszyjniki. Fajnie to wygląda. Pierwszy moment na Czemce. Zobaczymy, jakie będą wrażenia. Wchodzimy. Ej, zobaczcie to. O, jasna cholera.
Prawie całe dla nas.
Ej, w ogóle prawie nikogo nie ma. Zobaczcie.
Pale mbele pale peusi pale. Mm. Pale kuna mita ishirini kwenda chini. Pale kweusi pale. Pale ndo source.
Czujecie ten klimat?
Mm. Maji ndio inapotoka pale.
I, i fajnie, że jest się gdzie schować przed słońcem.
Kuna mita ishirini kwenda chini. Mhm. Ila ukisogea kule pembeni kule unaona mchanga mchanga chini.
Bo byśmy tu umarli dzisiaj.
Mm. Ile
Jumbo. Ale wypas i jest pusto. Oh, I saw that place on internet. Hello. No uwaga, bo będzie hicior. I'm your father.
Uwaga. Gdzie znowu? Tom Cruise. Dobra, żarłacz, jedziesz. Hej! To też kręcę. Teraz będziemy próbowali świeże kokosy, które pan, który jest w ogóle głuchoniemy, yy, przygotował dla nas. Mamy prawdziwy baobab. Cześć Wam, dzień dobry. Część przygody pod tytułem Kilimanjaro zakończona. Nasza grupa rozdzieliła się. Pięcioro z nas udało się na Zanzibar, aby zaznać zasłużonego odpoczynku. W sumie siedmioro, bo jest jeszcze jedna para, e, która również jest na Zanzibarze. Mamy się z nimi zobaczyć w piątek. Część ekipy pojechała na safari, wciąż w Tanzanii, a były też osoby, które udały się już do domu, do Anglii.
Nie nagrywałem dnia przyjazdu, bo to w sumie nie będzie jakoś bardzo powiązane z Wilczym Szlakiem, ale ktoś muzykę głośno włączył. My w tej chwili po prostu chillujemy w hotelu. Idziemy zaraz z Jessicą na wieczorny spacer. Byliśmy trochę popływać dzisiaj, coś zjeść. E, Jutro mamy w planie jakieś atrakcje, więc będę zabierał kamerę i zrobię jakiś taki krótki filmik na Wilczy Szlak na temat Zanzibaru. Nie, widzicie? Tutaj jest miejsce kary dla niegrzecznych turystów. Zamykają ich w takiej studni. I tam turysta spędza cały turnus, pokutując za swoje grzechy. Jesteśmy teraz w miejscu zwanym Baraka Natural Aquarium. Przykry taki mieliśmy incydent, bo już w Tanzanii były problemy ze słownością Tanzańczyków. Niestety tutaj mieliśmy umówionego pewniaka, który miał nas odebrać, oprowadzić. Niestety nie stawił się, więc wzięliśmy taksówkę i przyjechaliśmy sami. Jest to miejsce, gdzie można popływać z żółwiami, biegają tutaj małpy, są węże, krokodyle. Generalnie kosztuje to chyba dziesięć dolarów za wejście i możemy teraz używać tutaj towarzystwa zwierząt. Tu jest ekipa, skacz tam.
Pójdę, prze... Pójdę przegonię węże pierw.
Nie wymieniaj tego słowa.
Czekajcie, bo Gabrysiowi robię zdjęcie. Weźmy, weźmy.
Głęboko tam jest Gabryś?
Stoję.
A, okej.
O, ty za... Kurwa, za fujarem się spotkał.
Zawad.
Mordo, kurwa. Od spodu jest film.
Siema.
Czekaj, ja teraz zejdę z głową pod wodę do niego.
Popatrz.
Ej, ten duży mnie odgonił od niego, że mam mu nie robić. Idź tam.
Bo to pewnie jego faworyta.
Może jego dziecko. A fajne ci ujęcie. Ktoś tu zrobił świetny interes dla turystów, zobaczcie. Połapał trochę żółwi. Nie wiem, czy one mu się tu rozmnażają, chyba nie. Najstarszy mówi, że ma zaledwie dwadzieścia pięć lat. Myślałem, że one starsze są, ale nie.
Ali, nie bój się, Ali.
Dziewczyny się trochę boją, ale one nie robią krzywdy. Zobaczcie, pływają wokół mnie. Można ich podotykać trochę. Hop do góry, kolego.
Jak rekiny. <laughs> Coraz bliżej.
Super zabawa, naprawdę mi się bardzo podoba. Woda trochę śmierdzi, ale może znajdziemy jakiś prysznic.
Ja mam strój w kolorze sałatki.
Ja mam zielony też i to nie jest prawda, patrz.
<laughs>
Cześć. Myśmy płacili przecież za wejście, nie? Siema. Cześć. A ugryzła mnie. Ugryzła mnie, jest tak lekko.
Hello. Chcesz? Wystaw rękę, to ci przejdzie dalej do siebie. Ej, Robert, patrz na to, patrz na to.
Uh, that one is a friend. You want to my friend?
On chyba chce iść do ciebie.
Cześć. They strangle.
Yeah, strong squeeze.
Yeah.
They uh, they don't only one
Robert, nie wkładaj tamtego tak blisko, proszę cię.
No chodź zobacz.
rat, rat big like this, but they want alive. They move, then squeeze them and swallow.
Roda jeden w lewo, drugi w prawo.
Unasema?
Jesse?
Asalamu ya.
Jesse?
Jesse, asalamu ya.
Chodź do mnie.
Hilo jina langu mimi mwenyewe usipate tabu.
Chodź się powa.
Naambia si wasalamu ya.
Zostałeś wybrana demokratycznie.
Tylko nie skup się na oceanu. Jak masz robę lokomocyjny, nie skup się na oceanu. Nie skup się na to, że buja, że tego nie.
Nie, nie, nie myślę o tym.
Wyluzuj, oddychaj.
Co oni robią? Ryby łowią?
Eee, tak. Omijał nas wszyscy, aż potem złapał swojego tego antylopa za nogę. Ale brat, tobie jego pierwszy raz, wiesz, tak przygoda. Jak złapał antylopa za nogę silnie, to antylop płakał, me! I on zapuścił, bał, bał się, puścił i spierdalał do nas z powrotem. On mówi, kurwa, po co go puściłeś? Ale ja nie wiedziałem, że płaka taka koza. A co, wspólne, co to ma wspólnego? Miałeś się łapać i już.
No.
No to potem goniliśmy za antylopą i złapaliśmy po godale i Jak złapiesz nogę, jak jesteś ekipa, łapiesz nogę, to jest twoja. Ucinasz, to jest twoja.
A.
No. Więc ja, jak złapałem nogę, to potem ja dostałem nogę. A potem bracho, bra, bracho dostał ucho.
Aha, bo złapał za ucho.
I potem siedzimy, wróciliśmy do domu, na grilla ja mam tą samą nogę, <laughs> grilluję. I powoli go zaczynam zjeść.
A on ucho.
A on ma ucho nadal, nie? <laughs> Co na to czekasz? Grilluj ucho! Bo złapałeś tę nogę i puściłeś. Więc teraz ucho będziesz jadł. I tak gdzieś potem zaczynam płakać, ja dobra, właśnie.
I wtedy się obudziłeś.
<laughs> Dobra.
<laughs>
Zlany zimnym potem.
Złapaj ja.
E, tak, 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 bądź gotowy.
Maski włóż, maski włóż.
Włóż maski. Niby maski tak łapą. A teraz pływa coraz dalej.
Jest.
I potem daje się dalej. I za... A jak nie rozumiesz, to on się tutaj, nie? Ale ryba sobie jest, że jak przepływa dolfinu, to...
Teraz, teraz, teraz.
Teraz.
Będziemy nagrywać, nie? Hamna viatu. Hamna viatu.
Termometry pokazują czterdzieści cztery stopnie Celsjusza, my siedzimy sobie w cieniu i popijamy kokosy. Przyjechaliśmy na miejsce zwane Cheetahs Rock, czyli skała geparda, gepardów. I tutaj będziemy mieli okazję spotkać się oko w oko z dzikimi zwierzętami, które zostały oswojone. Na początku miałem mieszane uczucia, bo myślałem, że oni jakoś odurzają te zwierzęta, ale teraz już wiem, że to są zwierzęta, to jest jak gdyby sierociniec. Zwierzęta uratowane, osierocone, porzucone przez matki, nie wiem, może zabite mat-, zabici rodzice i od dziecka wychowane z ludźmi, dlatego
Wychowana od małego.
są przyjazne. Jeżeli jest taka możliwość, to są również wypuszczane, zlecane naturze. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Maurice's brother is Aslan. Aslan is the biggest lion we have in Cheetahs Rock. Please follow me down here.
Siema.
You know, I want to ask you something. While, while you have been here in Zanzibar, have you ever met a beach boy before? Beach boy, maybe hundred thousand sometimes, yeah? Beach boys, yeah. We, we refer them as illegal or imagine if we release Rocky, he will be very high in the tree. Then he will have an attack, he will fall to his death for sure, yeah? That's why Rocky will be with us for his whole life.
Nie, kamera jest moja. Kamera jest moja.
That's why Rocky will be with us for his whole life.
Nie, kamera jest moja.
And about this one here, she likes drama very much, and that's why her name is Diva. She's very sad. Some people, they will set traps to get monkeys, but they don't want just any monkey laughing in the trap, as you might think. They want a mother with a baby, because they can never train a adult. Charlie, come.
Boją się
Patrz, jak tam król lew śpi.
Spostrzeżenie.
Come up, come up, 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 up. Let's not be lazy. Come up, good boy. You don't need to open it that much. That's too much. That's too... Let go. Let go.
So have a look on his paws. So I told you tiger have big and webbed paws. So they have big and, and webbed paws because they have that's why you see a big hole in here. This is the garbage you see.
Cześć.
Also, have a look on their on their tongue. This is their tongue. If you're if you're doing a Google research, you will only see black and white photo of the last cheetah of Iran as they hunt in this country.
Recording. Sit. Stand.
Next one, please. When they live in captivity, they can reach up to fifteen years of age. And it is only five years in
Yep. I'm gonna go up here and you can come and take apples from me. Yeah. I just wanted to tell you where they came from, how they got here. If you're scratching her, she won't take it because she likes it too much. Let me show you how you can give. Let me give one to the boy.